This is the first in a five-video series on potatoes.
To pierwszy z serii pięciu filmów o ziemniakach. W całej serii omówimy indeks glikemiczny, sposoby gotowania oraz powiemy, które ziemniaki są najlepsze.
In this series, we'll look at the glycemic index, how best to cook them, and which potato is the best. The trouble for white potatoes began in two thousand six, when the Harvard Nurses Health Study, which had followed diets and diseases of tens of thousands of women for twenty years,
Białe ziemniaki popadły w niełaskę w dwa tysiące szóstym roku, kiedy to badanie Harvard Nurses Health Study, badanie zdrowia pielęgniarek, które śledziło diety i choroby dziesiątek tysięcy kobiet przez dwadzieścia lat, odkryło, iż większe spożycie ziemniaków było powiązane z większym prawdopodobieństwem zachorowania na cukrzycę typu drugiego.
found that greater potato intake was associated with a greater likelihood of getting type two diabetes.
Tylko że większość z tych czterdziestu pięciu lub więcej kilogramów ziemniaków, które Amerykanie spożywają każdego roku, jest w formie chipsów lub frytek smażonych na głębokim oleju.
Okay, but wait, of the hundred or so pounds of potatoes Americans eat every year, most are in deep-fried form. Potato chips and French fries.
A co odkryto, gdy przeanalizowano konsumpcję puree lub pieczonych ziemniaków?
What happened when they looked specifically at mashed or baked potatoes? Mm, they found the same link with diabetes.
Zaobserwowano taki sam związek z cukrzycą. No dobrze, ale czego ziemniakożercy mogą jeść więcej?
Okay, but what might potato eaters eat more of?
Podpowiem Ci, ujmując to następująco.
Well, I'll give you a hint by rephrasing that as, what might meat and potatoes people eat more of?
Czego jada się więcej na diecie mięsno-ziemniaczanej? W rzeczy samej, ludzie, którzy jedli więcej ziemniaków, jedli więcej mięsa, a wiemy, że białko zwierzęce samo w sobie wiąże się ze zwiększonym ryzykiem cukrzycy.
Indeed, people eat more potatoes ate more meat. We know that animal protein on its own is associated with increased diabetes risk.
Tylko że badacze uwzględnili to w obliczeniach statystycznych i mimo wszystko potwierdzili zwiększone ryzyko w związku z ziemniakami.
But the researchers tried to statistically adjust that and still found increased risk with potatoes. Well, what do people put on baked and mashed potatoes?
Zastanówmy się więc, co ludzie dodają do pieczonych i tłuczonych ziemniaków.
Butter, sour cream.
Masło i kwaśną śmietanę.
Again, the researchers tried to adjust
Tylko że badacze uwzględnili również czynniki dietetyczne takie jak ten, a także stosunek tłuszczów roślinnych do zwierzęcych oraz to, czy osoby jedzące ziemniaki piły więcej napojów gazowanych, albo czy ograniczały konsumpcję innych warzyw, a i tak występowała zależność między cukrzycą a ziemniakami.
for other dietary factors like these, as well as in fact looking at the ratio between plant and animal fats and whether potato eaters drank more soda or they skimped on other vegetables, and there seemed to be this potato-diabetes association.
W porządku, ale to tylko jedno badanie.
Okay, but that was just one study.
Ale do dwa tysiące piętnastego roku naukowcy z Harvardu przeanalizowali inne kohorty, w tym złożoną wyłącznie z mężczyzn Health Professionals Follow-up Study, badanie uzupełniające pracowników służby zdrowia, aby dopełnić całkowicie żeńskie badanie pielęgniarek.
By twenty fifteen, Harvard researchers had also looked into other cohorts, including the all-male health professionals follow-up study to complement the all-female nurses studies.
I mimo wszystko zaobserwowali niewielkie, ale zwiększone ryzyko cukrzycy związane z pieczonymi, gotowanymi lub tłuczonymi ziemniakami, choć frytki zdają się prawie pięć razy gorsze.
And they continued to find a small increased diabetes associated with baked, boiled, or mashed potatoes, though French fries do indeed appear nearly five times worse.
Autorzy konkludowali stwierdzeniem, iż ziemniaki są uważane za zdrowe warzywo w wytycznych dietetycznych, jednak obecne wyniki badań budzą poważne wątpliwości co do tej klasyfikacji.
The authors concluded that potatoes are considered a healthy vegetable in dietary guidelines. However, the current findings cast serious doubts on that classification.
Walt Willett, ówczesny przewodniczący Wydziału Żywienia na Harvardzie, poszedł o krok dalej, sugerując, iż ziemniaki powinny być zaryglowane razem z cukierkami.
Walt Willett, the chair of Harvard's nutrition department, went a step further, suggesting potatoes should be siloed up there with candy.
A meta-analysis of potato consumption and risk of type two diabetes
Opublikowana w dwa tysiące osiemnastym roku metaanaliza dotycząca spożycia ziemniaków i ryzyka cukrzycy typu drugiego połączyła wszystkie sześć badań prospektywnych wykonanych do tej pory i ujawniła około dwudziestoprocentowy wzrost ryzyka zachorowania na cukrzycę związany z pojedynczą porcją ziemniaków dziennie, konkludując, iż długotrwałe, wysokie spożycie ziemniaków może być silnie powiązane ze zwiększonym ryzykiem cukrzycy.
in twenty eighteen combined all six of the prospective studies that have been done to date, and they found about a twenty percent increase in diabetes risk associated with each serving of potatoes a day, concluding long-term high consumption of potato may be strongly associated with increased risk of diabetes.
Ale także w tym badaniu ogromna większość ziemniaków była w postaci smażonej, a wiemy, że pokarmy smażone na głębokim tłuszczu zawierają różne paskudne rzeczy, jak produkty końcowe zaawansowanej glikacji.
But again, the great majority of this potato consumption was fried, and we know there are all sorts of nasty things, advanced glycation end products and deep-fried foods. The researchers weren't able to assess French fries versus non-fried potatoes.
Badacze nie byli w stanie wyodrębnić efektów frytek od niesmażonych ziemniaków.
Even just three servings of fries a week is associated with nearly twenty percent greater risk of type two diabetes,
Spożywanie tylko trzech porcji frytek tygodniowo jest związane ze zwiększeniem ryzyka zachorowania na cukrzycę typu drugiego o prawie dwadzieścia procent, podczas gdy ryzyko związane z ziemniakami ogólnie było niewielkie, dodając tylko trzy i pół procent do dwudziestu procent ryzyka związanego z frytkami.
whereas there was only a tiny associated risk of potatoes in general, and that included the fries mixed in.
Tę konkluzję podważył największy na świecie producent frytek mrożonych, roszczący sobie prawo do jednej na każde trzy frytki konsumowane na ziemi o łącznej wartości miliardów dolarów, tak więc wystarczająco bogaty, by finansować recenzje kwestionujące naukę.
The world's largest manufacturer of frozen French fries took issue with this conclusion, laying claim one in three fries eaten on planet Earth to the tune of billions of dollars. Money to fund reviews like this one to cast doubt on the science, but uh, they do have an actual point.
Ale producent frytek miał rację. Badania obserwacyjne nie udowadniają związku przyczynowo-skutkowego i niewykluczone, że spożywanie ziemniaków, nawet pieczonych, może być oznaką niezdrowej diety ogólnie.
Observational studies can never prove cause and effect. Maybe potato consumption, even baked potato consumption, may just be a marker for an unhealthy diet in general. As much as researchers try to adjust for these other factors, as the Journal of the Potato Association of America is quick to remind us, it's not possible to completely separate the effects of potatoes and French fries from the effects of the overall crappy standard American diet.
Mimo starań badaczy, aby wyodrębnić te pozostałe czynniki, jak przypomina nam czasopismo Potato Association of America, Stowarzyszenie Ziemniaczane U S A, nie jest możliwe całkowite oddzielenie skutków ziemniaków i frytek od efektów lipnej, standardowej amerykańskiej diety.
If only there was a country where potato consumption was associated with a healthy diet.
Gdyby tylko istniał kraj, w którym konsumpcja ziemniaków była powiązana ze stosowaniem zdrowej diety i jeżeli spożycie ziemniaków byłoby tam mimo wszystko powiązane z cukrzycą, to byłoby to niepokojące.
If potato consumption was still associated with diabetes there, then that would be concerning.
I proszę bardzo, siódme badanie, tym razem z Iranu, gdzie nie tylko ziemniaki są w większości konsumowane w formie gotowanej, ale diety osób, które jedzą ziemniaki, wydają się być najzdrowsze, z największą ilością pełnowartościowych pokarmów roślinnych, owoców, warzyw, pełnych ziaren i fasoli.
Here we go. A seventh study, but this time out of Iran, where not only is most of their potato consumption from boiled potatoes, but those who eat potatoes had the healthiest diet, the most whole plant foods, fruits, vegetables, grains, and beans.
I chociaż badacze usiłowali rozgraniczyć pozostałe czynniki żywieniowe, prawdopodobieństwo wystąpienia cukrzycy u osób jedzących najwięcej gotowanych ziemniaków było o połowę niższe.
Although the researchers tried to tease out those dietary factors, those eating the most boiled potatoes had only half the odds of developing diabetes.
Potwierdza to też wspomnianą już tezę, iż trudno jest wyodrębnić efekt samych ziemniaków.
This supports the notion that it may be hard to completely separate out just the potato.
Wniosek z tego systematycznego przeglądu jest taki, że naprawdę nie mamy przekonujących dowodów, iż spożycie ziemniaków wiąże się z cukrzycą typu drugiego, ale mimo to powinniśmy raczej ograniczać konsumpcję frytek.
The bottom line, this systematic review concluded, is that we really don't have convincing evidence to date that the potatoes in general is linked to type two diabetes, but we should still probably hold the fries.